Żeby dostać się do lodówki, do palnika, to trzeba tu otworzyć. Tutaj przechylamy i tam to wszystko wyciągamy i tu jest dostęp. Tu taki problem, lodówka nie chodzi na gazie, nie odpala gazu. I tutaj z zewnątrz macie takie dojście do palnika. I postaram się Wam pokazać, jak to w środku wygląda. Na pewno dysza jest zapchana. Trzeba zobaczyć, jak gaz przelatuje. Zobaczcie, po odkręceniu osłony macie dostęp do palnika. I tam, gdzie ta dziureczka, tam jest dysza. Prawdopodobnie się zapchała, trzeba będzie ją przeczyścić. No i ogólnie to wszystko wyczyścić. Zobaczcie, jakie to brudne. I tak zobaczcie, tu się odkręca cały palnik. Jedną śrubką to się trzyma. Nie wiem, czy będzie widać. W środku to trzeba wszystko wydmuchać. Przeczyścić. Tu jest dziurka na wylot. I tutaj sprężonym powietrzem można wydmuchać wszystkie paprochy. Z drugiej strony trzeba przełożyć palec, żeby na wylot nie przelatywało powietrze. Zobaczcie, i tu odkręcamy. Tutaj odkręcamy dyszę i zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Coś czuję, że dysza jest zatkana, ale mogę się mylić. Zobaczcie, tak wygląda dysza. A tak wygląda przewód od dyszy. To trzeba wszystko wyczyścić, bo to jest nieszczelne. Najlepiej było wymienić przewód, ale wiadomo, nikt nie będzie wymieniał. Wyczyścimy, zobaczymy.
No i zobaczcie, moi drodzy, już chodzi lodóweczka. Wszystko wyczyszczone. I od razu zapaliło i śmiga. Także pozdrawiam Was. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie.